I fucked up this Russell, we hustle, but then what then?
Są takie sytuacje, że wchodzi do ringu i nie ma kolegów. Czy rozumiecie ten dzisiaj teraz moje słowa? Ale w ringu w momencie wyjścia nie pomagaj jemu, bo on ci nie pomoże. Jasne? Ty jesteś, ty masz wygrać.
Know that they ride or die.
Raz.
Down in the car, one time give it all, bust it open, huh?
Zejście, raz. Witam, nazywam się Piotr Wilczewski. Miałem dzisiaj przyjemność poprowadzenia seminarium we Wrocławiu Samuraju. Przeprowadziliśmy sobie dzisiaj parę kombinacji, parę akcji, parę, parę można powiedzieć, yy, sytuacji z życia, z ringu. Kroki wykroczne, odskakujemy. I z całego serca chciałbym Was zaprosić do uczestnictwa i do treningów Samuraj Gym Wrocław. Pozdrawiam, do zobaczenia. Dwa mocne wdechy, otwarte oczy, blok tu, żebyś cały czas miał przegląd, widział ten cios, okej, nie panikował. Rozumiem, o co mi chodzi? Dobra, zmieniamy się, idziemy, dawać. Półtora minuty jeden, półtora minuty drugi. Dla, re, dla relaksu.
Będzie gwiazda,
Dobra robota.
Dużo, dużo nowych, nowych technik było zastosowanych, których wcześniej nie wiedziałem, nie?
Aleksandra Szewczak-Urbańska. Bardzo. Pełnomocna Paweł Dalia Wało. Dwa słowa po seminarium. Jestem bardzo zadowolony. Dzisiaj mieliśmy bardzo dużo materiału technicznego. E, przepracowaliśmy akcję w dystansie, w półdystansie. Mamy teraz przygotowania do najbliższych zawodów Mistrzostw Dolnego Śląska, więc tutaj trener na pewno kilka fajnych myczków nam pokazał. Jestem zadowolony z tego, na pewno przepracujemy, także działamy i widzimy się na zawodach. Zajęcie to było naprawdę e, tutaj wyjątkowe dla młodzików i dla przyszłych zawodników. Mam nadzieję, że te elementy sobie tutaj jeszcze przepracujemy. Dziękujemy bardzo.